Marek, ale tu masz kawał przestrzeni.
No, jest dość dużo metrów.
Jaka to jest powierzchnia?
Pierwsza hala 300 metrów.
To jest ta.
Tak, druga hala tamta wewnętrzna 200 metrów. Tam stoją moje prywatne auta.
Ile tak aut ogarniasz naraz?
Na raz możemy robić raz, dwa, trzy, cztery.
I duże masz to obłożenie?
Tydzień do przodu.
A jak to cenowo wygląda?
Cenowo to znaczy
Jak przyjeżdżam do jakiegoś typowego Hansa albo przyjeżdżam do ciebie, to jest duża różnica cenowa?
70% tańszy jestem na pewno.
Z czego to wynika?
My inaczej do tego podchodzimy. Niemcy robią to jakby totalnie z godzinówki. Ile wyjdzie, tyle wyjdzie.
Niemcy, jak jest zerwany gwint gdzieś, nie zastosują tulejki helicoil, nie naprawią gwintu. Oni od razu będą chcieli wymienić element albo powiedzą, dobrze, to się nie da naprawić, tak? A jednak wiele rzeczy da się naprawić, tylko trzeba chcieć.
Co my tutaj dzisiaj robimy, powiedz?
W tym BMW E30 M3 robimy serwis olejowy, kolekcjonerski model naszego kolegi lakiernika.
Przyznam, że wygląda kozacko. Marek, jak ty już tyle lat prowadzisz tu biznes, czy miałeś problem z założeniem firmy w Niemczech?
Żeby założyć warsztat, musisz mieć papiery mistrzowskie, tak zwany niemiecki Meisterbrief.
No właśnie.
Jeżeli jesteś mechanikiem po szkole i nie masz majstra, to nie wolno ci robić układów hamulcowych, układów bezpieczeństwa airbag, wtryskowych. Zostaje ci tylko wymiana olejów, oponki i koniec.
Opon.
I czyszczenie aut.
No to jak zrobiłeś tak, że możesz ogarniać wszystko?
Przez to, że miałem działalność wcześniej w Polsce i mam skończone szkoły mechaniczne, zdałem egzaminy mistrzowskie.
Mhm. Czyli pojechałeś do Polski wyrobić papiery.
Tak.
Papiery, które wykonałeś w Polsce, liczą się tutaj w Niemczech.
Tak, są akceptowalne, tylko trzeba je uwierzytelnić.
I to uwierzytelnianie trochę trwa.
Rok czasu.
Kurczę.
Dyplom mistrzowski powinien wisieć na ścianie w każdym normalnym warsztacie. Nieważne, czy to są polskie, czy niemieckie, powinien być do wglądu papier mistrzowski. Wszystkie warsztaty, które jeżeli ktoś nie ma, nie posiada papieru mistrzowskiego, nie jest to jakby stuprocentowy warsztat.